Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, Widzewa Łódź oraz Wisły Płock. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sportowym Okiem Piotra, Terimento, Anonymusowi, Tomaszowi Fickowi oraz Evertsrofi. Dzięki, że jesteście, a tymczasem przejdźmy już do zapowiedzi czwartego meczu czwartej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad dziesięć milionów euro lepszy jest Widzew. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu, tu też lepiej o ponad siedem milionów euro wypada Widzew. Największa wartość piłkarza. W Widzewie jest to dwudziestosześcioletni albański środkowy pomocnik defensywny Lindon Selahi, wyceniany na dwa miliony euro, a w Wiśle Płock jest to dwudziestoletni polski środkowy pomocnik ofensywny Wiktor Nowak, wyceniany na czterysta pięćdziesiąt tysięcy. W trwającym sezonie P K O B P Ekstraklasy przed rozpoczęciem czwartej kolejki Widzew był piąty z dorobkiem sześciu punktów. Zespół z Łodzi zdobył sześć bramek, a stracił trzy. Natomiast Wisła Płock była liderem z dorobkiem dziewięciu oczek. Płocczanie zdobyli sześć bramek, a stracili jedną. Najlepsi strzelcy w Widzewie jest to dwudziestopięcioletni polski środkowy napastnik Sebastian Bergier, trzy bramki w trzech spotkaniach ligowych, a w Wiśle Płock jest to trzydziestoczteroletni polski środkowy napastnik Łukasz Sekulski, dwa gole w trzech spotkaniach. Najlepsi asystenci w Widzewie jest to dwudziestosiedmioletni hiszpański środkowy pomocnik ofensywny Fran Alvarez, dwie asysty w trzech meczach ligowych, a w Wiśle Płock są to trzydziestoczteroletni hiszpański środkowy pomocnik defensywny Dani Pacheco, Łukasz Sekulski, trzydziestodwuletni polski środkowy pomocnik defensywny Dominik Kun oraz dwudziestopięcioletni szwedzki prawy pomocnik Kevin Czustowicz, po jednej asyście w trzech spotkaniach. W ostatnim meczu Widzew wygrał u siebie trzy do zera z G K S-em Katowice w trzeciej kolejce P K O B P Ekstraklasy. Bramki dla Widzewa zdobyli Sebastian Bergier, Fran Alvarez oraz gola samobójczego zdobył Mateusz Kowalczyk. Natomiast w swoim ostatnim spotkaniu Wisła Płock wygrała u siebie dwa do zera z Piastem Gliwice, też w trzeciej kolejce P K O B P Ekstraklasy. Gola dla Wisły zdobył Jorge Jimenez, a bramką samobójczą popisał się także Franciszek Plach. To będzie ich siedemnasty bezpośredni mecz w historii. Dotychczas osiem razy wygrał Widzew, cztery razy był remis, a cztery razy wygrywała Wisła Płock. Ich ostatnie spotkanie to trzynasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i dwudziesta czwarta kolejka P K O B P Ekstraklasy w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wisła zremisowała u siebie jeden do jednego, a gola dla Płocczan zdobył Rafał Wolski, natomiast bramkę dla Widzewa strzelił Jordi Sanchez. Jakim wynikiem zakończy się dzisiejsze spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się spodobał, oraz przypominam raz jeszcze o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sportowym Okiem Piotra, Terimento, Anonymusowi, Tomaszowi Fickowi oraz Evertrofi. Do usłyszenia!